Witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, może na początek odpowiem króciutko na jeden z ostatnich komentarzy, który pojawił się pod moim filmem na kanale. Drodzy Państwo, Królu Pustkowia, bardzo leży mi Twój przekaz i tak dalej, i tak dalej. Wszystko mi się podoba. Nie jestem tylko pewien, w której drużynie Ty grasz. Otóż, drodzy Państwo, Król Pustkowia gra w drużynie prawdy. Tylko i wyłącznie. I nie ma to znaczenia, czy teraz będę krytykował pisowców, czy teraz będę krytykował koalicję 13 grudnia, czy za chwilę będę krytykował coś innego. Naprawdę nie ma to znaczenia stawanie teraz po jakiejś stronie jakiegoś obozu. Jeśli trzeba, to się krytykuje i Grzegorza Brauna, i się krytykuje Kościół katolicki, i się krytykuje, drodzy Państwo, wszystko, co należy skrytykować. Bo tak nakazuje po prostu sumienie, bo tutaj chodzi tylko i wyłącznie o kwestię postawy, jaką przyjmujemy w życiu. To jest najważniejsze. I zwróćcie teraz uwagę, jak się zachował świętej pamięci ksiądz Isakowicz-Zaleski, prawda? On też atakował swojego, nazwijmy to teraz, no, mocodawcę, pracodawcę. Atakował zepsuty Kościół katolicki, domagając się dostępu do archiwów na przykład kościelnych w Polsce, które zostały przed nim, prawda, zamknięte, bo chciał się dowiedzieć, jacy to delikwenci tam jeszcze są utajnieni w Kościele katolickim, prawda, podejrzewani o PDF. Więc tak ta sprawa wygląda, żebyśmy do niej już, drodzy Państwo, nie wracali. Król Pustkowia gra w obozie prawdy. Ale teraz, drodzy Państwo, jaką mamy dzisiaj informację? Bardzo ciekawą. Ciągnie się za nami ten wątek tych wszystkich dronów. Wiemy, jak to wygląda. To nie była rosyjska prowokacja, to była ukraińska prowokacja. Styropianowe, plastikowe drony tutaj wleciały tam, prawda? No wleciały, drodzy Państwo. Jeden to nawet był taśmą klejącą sklejony. Jeden doleciał nad morze, w przeróżne miejsca te drony tam wlatywały, prawda, czy zostały przeniesione przez kogoś. Wiemy, że bardzo możliwe, że tak się właśnie stało, bo to była pomoc tutaj sympatyków czerwono-czarnych, prawda, na terenie Polski zorganizowana, żeby ta prowokacja się udała, żeby myśleć o tym, że tam Polskę oczywiście do wojny uda się wciągnąć wraz jeszcze z jakimiś tam kontyngentami NATO. No ale drodzy Państwo, te drony tam oczywiście gdzieś w różne miejsca Polski się przedostały. Niektóre znaleziono, innych w ogóle nie znaleziono, jeszcze do tej pory szukają. Mimo że jakiś tam generał, prawda, zastępca szefa BBN powiedział, że oni wszystkie mieli te drony zlokalizowane, oni monitorowali, gdzie one lecą. I te drony, drodzy Państwo, nie były uzbrojone w żadne ładunki wybuchowe, ale to jest bardzo ważna sprawa i to wszyscy Państwo zapewne także wiecie, drodzy Państwo, że jeden dom został zniszczony.
I to jest dom, drodzy Państwo, w Wyrykach na Lubelszczyźnie. Tam coś uderzyło w ten domek, dach został zniszczony, prawda, dziura w dachu. Więc ludzie się zastanawiali, no to jak to ten dron tam wleciał, prawda, niby to nie było niebezpieczne, niby to były wabiki, niby to plastikowe. A tu się okazało, drodzy Państwo, że to nie był wcale dron. I teraz prokuratura utajnia informację o niezidentyfikowanym obiekcie latającym. Proszę sobie wyobrazić, którego szczątki właśnie tego obiektu, to może UFO, ja nie wiem, runęły na ten dom w Wyrykach na Lubelszczyźnie. MON w tej sprawie też oczywiście milczy. MON nabrał wody w usta. Według informacji Rzeczpospolitej była to rakieta wystrzelona z polskiego F-16, która próbowała strącić lecący dron. Czyli że, drodzy Państwo, nie zagroziły nam drony, absolutnie, bo to była prowokacja, to już wiemy, Polacy się nie dadzą nabrać na te wszystkie tam, prawda, biadolenie tego rządu, że to na pewno Rosjanie zrobili, bo z całą pewnością nie. Nie zagroziły Polakom drony wystrzelone, przeniesione tutaj przez Ukraińców i z pomocą polskich, prawda, także służalczych, prawda, specjalistów od niszczenia polskiego kraju. Nie, drodzy Państwo, te drony nam nie zagroziły, zagroziły nam niestety nasze samoloty F-16, które próbowały strącić ten dron, ale wskutek tego, drodzy Państwo, że doszło do dysfunkcji układu naprowadzania, rakieta zamiast w drona z plastiku, ze steropianu, prawda, strzeliła sobie w dach. Wyobraźcie sobie, domu. Więc sprawa wygląda naprawdę nieciekawie. Śmierdząca jest to, drodzy Państwo, sprawa. Ja teraz Państwu powiem, o co dokładnie chodzi, bo prokuratura oczywiście te sprawy utajnia. Nie chce się przyznać, drodzy Państwo, co takiego się w rzeczywistości stało. Lubelska prokuratura po oględzinach przy wsparciu ekspertów bez trudu zidentyfikowała szczątki 17 dronów. Było 19, to nie wiemy, gdzie jest reszta. O tym, co spadło w Wyrykach, mówić jednak nie chce. Obiekt nie został na chwilę obecną zidentyfikowany ani jako dron, ani jako jego fragmenty. Na ten moment nie można wiążąco powiedzieć, co spadło na dom w Wyrykach. Jest to przedmiotem śledztwa. Czekamy na opinię biegłych, odpowiada nam prokurator Agnieszka Kępka, rzeczniczka Prokuratury Okręgowej w Lublinie, której Wydział Wojskowy bada masowy nalot dronów na Polskę. Masowy nalot dronów? Przecież to tylko 19 dronów, drodzy Państwo. O czym my tutaj mówimy? Gdyby tych dronów, drodzy Państwo, no nie wiem, było 1000, 2000, to ja nawet nie chcę myśleć, co by się tutaj w ogóle wydarzyło w tym kraju. To chyba ta część Polski, no gdzie tam jeszcze nad morze, prawdopodobnie te drony by tam wleciały, wszędzie by wleciały prawdopodobnie. No ale podobno, takie słyszałem też informacje, bo nie jestem w tych sprawach, prawda, specjalistą, że te drony też mają ograniczony zasięg tego lotu. No ale w każdym bądź razie, drodzy Państwo, To nie był ani dron, ani jego fragmenty. Oni nie wiedzą, ale wiedzą, ale nie powiedzą, prawda, bo tego my nie musimy wiedzieć, jak żeby to mogli się przyznać, że taka szopka z tymi dronami tam, prawda, na całą Polskę się niemalże rozlała, no bo trzy strącili, resztę zostawili, to niech leci, niech wlatuje tam byle gdzie. Oni to monitorowali, to wszystko jest, drodzy Państwo, kłamstwem, ale opinię na ten temat ma teraz wydać specjalny biegły, czyli oni to teraz będą badać, ale tak długo to będą badać, drodzy Państwo, że jak oni to zbadają, to już prawdopodobnie będzie po, prawda, świętach wielkanocnych, to może jakaś informacja się tutaj do nas przedostanie. Nasz zakres odpowiedzialności to koordynacja akcji na miejscu, natomiast ustaleniem stanu faktycznego, zabezpieczeniem materiału dowodowego, identyfikacją, ustaleniem specyfikacji technicznej, ustaleniem, kiedy coś wleciało, wyleciało, czy zostało strącone, czy spadło, samoistnie zajmują się odpowiednie służby, mówi krótko Krzysztof Komorski, wojewoda lubelski, który we wtorek był o sprawę właśnie pytany w programie Rzecz o Polityce w Rzeczpospolitej. Z ustaleń, drodzy Państwo, Rzeczypospolitej wynika natomiast w najważniejszych strukturach państwa zajmujących się bezpieczeństwem państwa wynika, że na dom spadła rakieta z polskiego F-16, której użyto do zestrzelenia drona. Wiceszef MON Cezary Tomczyk w ubiegłym tygodniu przyznał, że potwierdzono zestrzelenie trzech dronów. Lokalizacji nie podano. To była rakieta powietrze-powietrze AIM-120 AMR AAM z naszego F-16, która w trakcie lotu miała dysfunkcję układu naprowadzania i nie zadziałała. Na szczęście nie uzbroiła się i nie wybuchła, ponieważ zabezpieczenia zapalnika zadziałały, wskazuje jedno z naszych źródeł. Na dom, drodzy Państwo, runęła zatem około 3-metrowa rakieta. Jej waga to ponad 150 kg. No gdyby to jeszcze oczywiście wybuchło, no to ja nawet nie chcę myśleć, co by zostało z tego domu, a tam jeszcze ludzie żyli, byli w tym domu w tamtym czasie, kiedy ta rakieta uderzyła, bo kobieta, która tutaj się wypowiada także w tej sprawie, drodzy Państwo, powiedziała, że ona akurat wyszła z sypialni w tym momencie, w którym ta rakieta uderzyła w dach tam nad sypialnią. Także możemy sobie wyobrazić jeszcze katastrofę, która dotyczyłaby śmierci ludzi, którzy zginęli wskutek ukraińskiej prowokacji i próby zestrzelenia tych dronów. No tak się złożyło, drodzy Państwo, że rakieta doznała dysfunkcji, dron nie został trafiony, ale budynek został trafiony. Więc ja myślę, że tutaj mówimy o masowej, o zbiorowej, bym powiedział, dysfunkcji. Podpułkownik Maciej Korowej, były oficer służby wywiadu wojskowego, analityk specjalizujący się w zagadnieniach bezpieczeństwa oraz wojskowej strategii Białorusi, Rosji i Ukrainy, podkreśla, że było to uderzenie kinetyczne, nie doszło do wybuchu, nie było eksplozji, co widać na zdjęciach zniszczonego domu.
Czy dlatego z pozoru neutralna informacja o tym, co zniszczyło dom w Wyrykach, jest utajniona przez prokuraturę, ale i wojsko? No oczywiście, że z tego powodu. No przecież nie powiedzą, no sorry, no chcieliśmy w dron trafić, no ale tak wyszło, no to zniszczyliśmy tam dom. I teraz kto, drodzy Państwo, będzie te straty, prawda, w takim razie pokrywał? No bo to jest dach, to jest kilkadziesiąt tysięcy złotych, drodzy Państwo, na wymianę dachu. Zakładam, drodzy Państwo, że państwo polskie tego nie pokryje. Teraz mamy, drodzy Państwo, sytuację taką, że w pomoc starszemu małżeństwu ze zniszczonego domu w Wyrykach zaangażowała się gmina, przekazaliśmy lokal zastępczy. Jeszcze nie wiadomo, czy będą mogli wrócić do domu i zamieszkać na parterze. Zbieramy środki na pomoc w odbudowie zniszczonego budynku, zniszczonego przez rakietę po prostu, słuchajcie, wystrzeloną z polskiego F-16. Dysfunkcja, drodzy Państwo, układu naprowadzania. No coś strasznego. Myślę, że to państwo nasze, państwo polskie cierpi na rodzaj jakiejś takiej nieodwracalnej już w moim mniemaniu dysfunkcji. To by było tyle z mojej strony. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Hej!